Ponad sto osób wzięło udział w Łomżyńskim Biegu Rodzinnym zorganizowanym przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji po raz pierwszy włącza się do akcji, do ogólnopolskiej akcji Polska Biega. Dzisiaj będzie Łomżyński Bieg Rodzinny na terenie kompleksu Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście oraz Alejek Papieskich. Bieg skierowany jest do wszystkich, każdy może w nim wziąć udział, rodziny, dzieci, dorośli. Czeka nas dzisiaj oprócz samego biegu również taki mały piknik, przygotowaliśmy drobne upominki, będzie też jakiś drobny posiłek. Celem takiego biegu jest zachęcenie mieszkańców Łomży do aktywnego spędzania wolnego czasu.
Przed startem dyrektor Mosiru Zbigniew Sasinowski wraz z Marcinem Marcem rozgrzali zawodników.
Pogoda sprzyja bardzo fajnie, przyjemnie jest. Kiedyś biegałam, teraz też będę biegać.
W końcu biegacze ruszyli, wszyscy dobiegli. Jako pierwszy Patryk Watik z Zespołu Szkół Specjalnych w Łomży. Do mety dotarła także pani Teresa Grodzicka, nauczycielka w gimnazjum numer dwa w Łomży, która mimo omdlenia przed rozgrzewką świetnie sobie poradziła. Była jedną z niewielu kobiet, która postanowiła wziąć udział w Łomżyńskim Biegu Rodzinnym.
Dziś biegło mi się całkiem nieźle, aczkolwiek wcześniej miałam drobne problemy. Dwa kilometry pokonałam bez problemu, myślę, że jeszcze mogłabym więcej.
Na koniec wszyscy nie odmówili sobie grochówki, otrzymali batony, serki, a także pamiątkowe dyplomy. Łomżyński Bieg Rodzinny został zorganizowany w ramach ogólnopolskiej akcji Polska Biega. Sportowych wrażeń nie zabrakło także na jedenastej Olimpiadzie Caritas dla osób niepełnosprawnych pod hasłem Zwyciężę, bo pokonam samego siebie. Zawody rozegrały się w Miejskiej Pływalni numer dwa oraz w Publicznym Gimnazjum numer jeden w Łomży. Wzięło w nich udział około sto pięćdziesiąt osób z kilkunastu ośrodków dla osób niepełnosprawnych. Z przebiegu olimpiady zadowolona była Małgorzata Lutowska, koordynatorka projektów Caritas Diecezji Łomżyńskiej.
Jak zaczynaliśmy olimpiadę, zaczynaliśmy praktycznie sami ją organizować we współpracy z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej, a dzisiaj rozpiera mnie ogromna radość, bo dzisiaj mogę powiedzieć, że tych współorganizatorów jest bardzo dużo, z czego się bardzo cieszę, że włączyło się do tego miasto Łomża, miasto Ostrołęka, mosir. Naprawdę, gdzie, gdzie nie zapukaliśmy, to otwierały się drzwi i naprawdę rewelacja, że to nie jest olimpiada Caritas, to jest olimpiada nasza wspólna, osób niepełnosprawnych i sprawnych. Nie ma to najmniejszego znaczenia, jesteśmy razem. Dzisiaj jesteśmy razem.
Wszyscy uczestnicy otrzymali złote medale. jedenastą Olimpiadę Caritas dla osób niepełnosprawnych poprzedziła msza święta w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Łomży.